Wołosatki co roku wyjeżdżają w lato w Bieszczady i tam sobie właśnie wędrujemy. Często zdarza się tak, że spotykamy tam prawdziwe, niezwykłe zjawiska. Były już piosenki o babce w klapkach, a teraz proszę sobie wyobrazić taką sytuację. Idą sobie Państwo, powiedzmy, Połoniną Wetlińską i nagle widzą przed sobą grupę dwudziestu przedstawicieli Czarnego Lądu. O tym w piosence Grupa górali z Mozambiku.
Plątali się od zimy po bieszczadzkich ścieżkach. W końcu wylądowali u Antka w Bereszkach. Na głowach wieńce kwietne, z paproci spódnice, a na tych spódnicach pyszne parzenice. Nad wołosatym strasznie się dziwili, że nie ma w rzece żadnych krokodyli. Żeby nie przeszkadzać jakiejś tam biedronce, nie wolno się położyć na bieszczadzkiej łące. Zamiast na nieźlach, na tamtamach grali, na góralską nutę śpiewali. Grupa górali z Mozambiku, ukelele, ukelu, i dwa juhasy spod Mombasy, ukelelelu. Trzech prawie nago, ale z ciupagą. I wszyscy śwarni, chociaż czarni, z D K T balu. Opuścili swą Afrykę, bo Bieszczady bardziej dzikie, bo Bieszczady bardziej dzikie.
Zabronione także jest bieganie w krzaki, bo od fizjologii ważniejsze są szlaki. Chcieli zjeść niedźwiedzia, nie mogli niestety. Na dziko w Bieszczadach można jeść pasztety. I tak pokochali tę dziką krainę. Założyli w Czarnej bazę z kawiarnią i kinem. A żeby nawiązać do swych stron rodzinnych, wyświetlali tylko czarno-białe filmy. Zamiast na gęślach, na tamtamach grali, na góralską nutę śpiewali. Grupa górali z Mozambiku, ukelele, ukelu, i dwa juhasy spod Mombasy, ukelelelu. Trzech prawie nago, ale z ciupagą. I wszyscy śwarni, chociaż czarni, Sekade Kumalu. Opuścili swą Afrykę, bo Bieszczady bardziej dzikie, bo Bieszczady bardziej dzikie. Opuścili swą Afrykę, bo Bieszczady bardziej dzikie w porównaniu z Mozambikiem.